Słuchaj, przestań się chwalić tym, chłopie, ile masz pieniędzy, bo każdy wie, że jesteś kurwa bogaty. Powiedz jej, chłopie, o czymś, kurwa, wiesz, coś z serca, coś od siebie.
Wiesz, że miałem stulejkę?
Siema, siema widzowie! Przed wami najlepsze szoty z polskiego Twitcha. Zostaw lajka i subskrypcję. Zapraszam do oglądania.
Czujesz na mnie zamach?
Zamach może nie. Jeżeli chodzi o sprawy łóżkowe, to lubisz być podduszana?
No nie, to jest y, trzy K średniej na kiku, co najmniej, ogólnie. To cały czas.
Proszę.
Suchar coś powiedział, myślałem, że to jest w żartach. I myślałem, że wszyscy to wrócą w żart. Po czym poważni widzowie podłapują, wpłacają pieniądze, żeby go wyjebać. I Suchar już nie ma odwrotu z tej sytuacji. Bruce się zgadza na to, jak zapłaci się podatek gerberski. E, zgodził się, widziałem wiadomości. A teraz kurwa dwa dni później nagle jest afera. I kurwa, o co tu chodzi? Nie zgodził się, tylko sam zaproponował, jak likujemy. No to kurwa, jak tak zrobił, bo ja nie widziałem wszystkich wiadomości, to nieźle kurwa. Nie? Teraz kto jest kurwą? Teraz ja się pytam.
Oh, you need to restart the computer to complete the installation. Mhm.
Weź daj okej, bo tak czasami jest...
No restart kliknąłem, kurwa, twoje okej.
Fajnym wyjazdem, ale szczerze aż tak mi na nich nie zależy. Jak mam być e, tak traktowany donatami, golami przez Suchara, jakimiś tekstami, no nie robi on mi łaski, nie? Tak szczerze. Kurwa się to zrobię własne kampery z Renatą. Uważam, że nic się nie dzieje przez przypadek, no ja, no nie, wiem.
nie no Kurwa, no co ty gadasz teraz?
No to no to tak.
Nie, to było, los, to, było losowe, że ludzie podłapali.
No to w takim razie to w takim razie dziewiąta strona kurwa, jakiejś y, stronce z filmami też nie może być przez przypadek.
Jeśli już się zaczęły takie tematy, to ja chcę, ja chciałbym tutaj coś zostawić.
Co? O, po krysztale lata, ty! Człowieku, po jakim kur... Człowieku, weź ty kur... ogarnij się.
To Stream Elements wysyła, ty, po kogo?
Co?
Oznacza mnie i ocenka filmiku, jakaś mikrosypka, ty.
Tak jest.
Nie otwieraj tego!
Ej!
No co ty k***a odpalasz, ty?
Kto to włączył?
Poka dupę, k***a.
Ostatnio, później mikrosypkowi, teraz znowu jest Donate Gold na Bruce'a. Nagle wszyscy k***a zapomnieli, że Suchar oszukiwał w szachy, grając na Sleep Proxa, Brain. Czemu? Bo k***a gada o mnie, że, bo ludzie mnie nie lubią. No k***a, najprostsza manipulacyjna internetowa zagrywka. Nawet k***a orangutan w zoo się szczai, że to jest odwrócenie uwagi, tak jak w szachach motyw odciągania. Zesraję się na streamie, dobra, ty patrzcie, tamten gość jeszcze gorzej k***a robi. O, teraz ludzie o tamtym gadają, a ja se k***a za, temat zamieciony pod dywan, jest git, jeszcze ktoś będzie miał do mnie problem. Przeczytaj całość rozmowy. Zmieniłem po pierwsze zdanie i nie, po prostu nie, nie podobało mi się to, jak zachował się Suchar, tym bardziej, że dosłownie parę dni temu mnie przeprosił za to, że zajął tym tekstem, że no wypijamy Bruce'a z G T A napady na bank.
Chyba zaraz będę musiał iść Z W. No. Polka chyba nie, chyba nie, nie jest chyba Polka. Ej! Wypierdalaj!
Halo? Halo? O kurwa, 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 halo? Hello?
No siema.
A czemu tu mówisz, że nie jedziesz?
No ja to pierdolę, nie chcę mi się z tym męczyć. Mogę wam dać plecak, serwer, pomóc wam coś zrobić. Nie, ja nie jadę.
Ale czemu nie jedziesz, kurwa?
No bo ty, ty no nie, serio, no nie pierdolę, no. No jakby no.
No, no najłatwiej schować...
Ja, ja nie, nie, po prostu ja...
Scho... No.
Co? Co najłatwiej? No, powiedz.
najłatwiej Schować głowę w piach, jak
Ale o czym ty mówisz, kurwa? Przecież mówimy o dramie, a ja mówię o kamperach. No pierdoli mi, nie chce mi się jechać, kurwa, na kampery, jak ma być, kurwa, drama za dramą. Pierdolę, chcę mieć spokój, nie jadę na dramę.
Ale ja, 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 ja nie tych dram.
Daję ci, kurwa, Plecak, daję ci serwer, ustawiam ci wszystko, nawet kampera ci mogę podwieźć pod dom, mam wypierdolony i nie jadę. I nie chce mi się, kurwa, dramy za dramą ciągnąć i, i nie mam zamiaru cię przepraszać, kurwa, za tą sytuację.
No, półpiko? No.
Aj.
Ja pierdzielę. Ty, powolutku, bo bardzo tu się dzieje. E, chłopie, już to, to już by się stało prawie.
Spokojnie.
Tu robimy pikoła? Tak. To nie mieści się tu. Szacunek. Nagrało się? Ja mi się w głowie zakręciło, tak jak w Tajlandii. O, fuck.
And if they keep this and repeat it, never, I'm not talking about you. Now, baby, give me a coochie. Run my uppity, running my movie. These bitches be fucking for Gucci.
W minutach ja się nie obrażam na długo, jeśli, jeśli ktoś jest w porządku, to ja naprawdę, ja, ja nie jestem znak zodiaku Skorpion, który kurwa będzie ci wypominał przez dwadzieścia lat.
Serio, co ty gadasz teraz?
No widzisz, a, a ja akurat jestem znak zodiaku Skorpion.
Widać.
Ej, dobra, Bruce, powiedz mi, jak w czerwcu wyglądają, jak w czerwcu wygląda konotacja pomiędzy waszymi znakami zodiaku? I, i niech to kurwa zadecyduje. Weź sprawdź.
nie mam pojęcia.
To weź sprawdź, kurwa.
tak,
A chciałabyś mieć takiego pieska? Suczko?
Jednak. Strzelam kurwa.
By the way, Bruce to jest debil.
Za szafą było. Jednak nie wysłałam temu nikomu. Teraz muszę wysłać. Zgrywu!
Jamajka Dream. Moje marzenie.
No co ty gadasz, kurwa, debilu?
Chuj, co ja powiedziałem?
No.
Sorry, bo kryształ zajebałem i kurwa nie wiedziałem, co pójść.
dziesięć tysięcy kurwa wkładów, kurwa kredyt hipotetyczny i moja rodzina teraz ma za co jeść.
Panie, panie tatku, panie tatku, nie ma najmniejszej sprawy. Niech pan żyje życiem, niech pan się z tego cieszy. Rodzinę zabierze na kolację, obiad.
Pana, pana, pana brata, Mariego rodzice na wakacjach, dobrze, dobrze żyją, widzę to wszystko. Ja pierdolę, dziękuję za te wszystkie fanty i, i to wszystko, kurwa, ja nie mogę, ja nie wiem, ja nie wiem, co ja mam panu, jak mam panu dziękować, kurwa.
Nie trzeba, nie trzeba dziękować za nic. Należy się panu, należy się panu.
Będziemy, będziemy, kurwa, ja pierdolę, kurwa, proszę pana. Panie Kacprze, kurwa, ten Maybach pod domem teraz jak stoi, ja nie wiem, co ja mam zrobić. Jeszcze na
Wsiąść i jeździć, wsiąść i je, rodzinę zabrać do, do Międzyzdroi. Ojeju, jaki salcesonik piękny.
Jaki salcesonik, co?
No, jak on się nazywa?
Belzebub.
Belzebub? A co ty chcesz Barabasza potargać, czy co, kurwa? Be
No.
Halo?
Giros!
Halo? Wpadłem zobaczyć, który to właśnie.
Gieras! Halo, Gieras!
No, co? Do piwnicy, możesz tam wracać, kurwa?
Nie, Gieras, Gieras! Potrzebuję cię, potrzebuję cię, Gieras!
Wracaj do piwnicy. Sorry.
Dobra, biorę na hapsa. Mmm. Krzysiek za mnie pisał wszystkie sprawdziany z matematyki. Wszystkie kartkówki, wszystko za mnie pisał Krzysiek. Krzysiek najpierw pisał swoje, później moje. Słuchajcie, co Krzysiek zrobił. Krzysiek, jak był egzamin szóstoklasisty, to debil napisał ten egzamin na mniej punktów niż ja. A ja naprawdę jestem łeb, kurwa, z matematyki. Naprawdę taki, że kurwa apogeum, nie? On normalnie dawał obliczenia, jak były jakieś zadania, a ja miałem zadanie typu w basenie jest trzysta kulek i tam jest tyle kulek, to ja na przykład jak robiłem zadanie, to rysowałem kulki, rozumiesz, co chodzi? Kumacie?
Ale mówisz, dobra, okej, podobają mi się małe cycki, ale oglądasz kurwa takie na p***ach.
Kurwa.
Takie kurwa.
Kiedy oglądałem? Słucham.
Cały czas jak włączasz, to kurwa oglądasz takie, a ja mam na przykład takie.
Ale ja pierdolę.
Dobra.
Dużą kawę czarną poproszę i czy można lód osobno do niej?
To to zależy.
A, znaczy nie taki lód zwykły, tylko w kostkach.
To tak, tak, tak.
Innych lo... Innych lodów nie, nie chcę, dziękuję.
Yy, jestem po prostu, po prostu głodna. O, o Jezu, o Jezu, lokers, lokers, proszę cię, bo będzie, będzie dym. Będzie dym.
Więc dzięki za dzisiaj i buźka. Kurwa, sorry.